Jesteśmy już w Warszawie na Festiwalu Inspiracji, no i idziemy się inspirować.
Cześć, Jacek.
My się poznaliśmy... To jest dobra historia, to jest dobra historia. My się poznaliśmy, jak kupiliśmy ogłoszenie w Golden Line.
O, ciekawy. Tak, tak,
Szukamy kogoś do pracy, mailowaliśmy.
tak,
Ty później zmieniłeś firmę na inną, prawda? Chyba? Dobrze kojarzę?
tak.
Na Pracuj?
Tak, nie, wiesz co, ja po Golden Line poszedłem taki biznes doradczo-szkoleniowy przez półtora roku, employer branding i tak dalej.
Aha. I spotkaliśmy się na jakimś wydarzeniu i ty do mnie podszedłeś, pan Marcin Osman z ogłoszenia o pracę z Krakowa.
Tak, tak, no to masz, powiem ci, że masz tak jak ja, masz taką pamięć po prostu, że pewnie 90% ludzi totalnie nie ogarnia, ale ja patrzę, że ten sam poziom, wiesz, to jest like, znaczy dla mnie to jest naturalne, tak, ale jak podchodzisz, to pewnie tak masz, podbijasz do ludzi i mówisz, ja ciebie kojarzę stąd albo stąd, jedno zdanie, to jest takie zdziwienie w ogóle, że ktoś tam,
Albo że znasz imię w ogóle tej osoby. Albo że umiesz zrobić tak, że nie znasz tego imienia, ale wiesz, jak zrobić, żeby ono się pojawiło tutaj.
to jest, a, no to jest, <laughs> to jest, powiem ci, skill, ale
No.
To nie jest wasze panowie?
nie no.
Nie.
Nie, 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 dziękuję.
Panie Marcinie, czego tą książkę ma pan taką cholernie drogą? Ja wiem, że tam jest wiedza. Ja wiem, że tam jest wiedza, ale kurde, normalnie mnie pan poraził.
A skąd pan o tej książce się dowiedział?
No ja pana kojarzę na pana Facebooka, teraz zobaczyłem tutaj, nie? Ale ostatnio...
Widzisz, widzisz, widzisz?
Nie, ale ostatnio nakupowałem trochę książek, już mi się, wie pan, skończył trochę budżet.
Czy pan kupił tą książkę Sprzedawaj Więcej, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie kupiłem. Dla kelnera może pan w jakiejś dobrej cenie sprzedać.
Dzisiaj ja panu z przyjemnością sprezentuję dzisiaj.
Poważnie?
Nawet od razu możemy to zrobić.
Tak? Z dedykacją?
Oczywiście. Oczywiście. Jest
To ja panu powiem inaczej. Ja nie wiem, dlaczego wszechświat mnie tutaj dzisiaj rzucił, nie?
nas, żeby książki sprzedawać. Mamy długopis?
Nie. Ja tutaj, wie pan, byłem 5 lat, 4, 3 czy 4 lata temu.
Chodź tam do Jacka, bo zostawiliśmy.
Jeszcze jeden uśmiech, numer 4.
Tak ze dwa... Super.
I wie pan, że większość osób będzie myślało na tym wideo, pan też na wideo u nas będzie dzisiaj, że jest to ustawione, ukartowane.
No.
Naprawdę.
Nie.
Tak, nie.
Tak, tak.
Ja panu miłego dnia.
Dziękuję bardzo. I to chodzi o małe liczby. Mój YouTube nie jest jakimś ogromnym YouTube'em, a to już wystarcza.
Tak, tak.
To już wystarcza.
To zauważyłem, że to też to podkreślasz zresztą, że ja się z tym zgadzam, tak? Że nie trzeba robić nie wiadomo jakich zasięgów, tak pompować, czy tak jak niektórzy sobie gdzieś tam kupują, wiesz, jakieś tam followersów, farmy.
Bo to wiesz, social proof trzeba mieć, nie?
Tak, oczywiście. Natomiast no, chociażby z takimi influencerami, tak jak na Instagramie, no jest gość, który to jest Wojtek Kardyś, on się nazywa i on weryfikuje taką maszynką, jaki procent jest realnych obserwujących, a jaki procent na przykład botów, no nie? I to są masakryczne jakieś liczby.
Dla mnie na Instagramie najważniejsza jest liczba osób, które oglądają moje story. Czyli mając tam jakieś 18 tysięcy followersów, mam story, które ma od 1300 do 1600, 700 odsłon per doba. I dla mnie to jest najważniejsze, jaką relację z tymi ludźmi, którzy mnie oglądają, robię.
Dokładnie. I wystarczy, tak? No nie musi być na poziomie do wszystkich i nie, ja mam takie same podejście, tak, że
Ja bym chętniej, wiesz co, robił nawet bardziej Instastory niż samego Instagrama. Czyli robimy posty instagramowe, foty i teksty po to, żeby on rósł, żebym ja miał kontakt z ludźmi w postaci Instastory, gdzie ten organic reach jest znacznie większy niż Face na przykład.
tak, a teraz można przez Instagram przecież kupować. Nie wiem, czy już, tak?
Tak, mamy tę opcję, tak.
Już korzystacie?
Tak.
Więc czyli od razu przesuwasz sobie i lecisz, nie?
Produkty i swipe upy. Ale wbrew pozorom to nie działa tak dobrze, bo większość osób, która na mobilu jest, ona sprawdza sobie produkt, a ten purchase następuje wieczorem na kompie.
Okej.
Chyba, że was tego nauczy, bo ja jestem, wiesz, topowym głosem LinkedIna. Na 3 miliony ludzi jestem numer w pierwszej dziesiątce.
Masz jakiś tam.
Ha, ha, ha! Voila, pierwszy milenials. Super.
I to był Grzegorz Turniak, który pokazał mi, czym jest networking i często o nim w moich materiałach mówię i poznaliście właśnie Crazyla Paxi. Na konferencjach jest kilka takich ciekawych trików, które można używać, które często ratują życie. Jeden jest taki, przepraszam bardzo, zaraz do was wrócę. I nie wracasz. Krok numer 2. O, przepraszam, tylko oddzwonię. Nikt nie dzwonił. Albo w momencie, gdy widzisz, że ktoś ci coś mówi, co cię w ogóle nie interesuje i go w ogóle nie interesują twoje pytania, no to też prawdopodobnie ty go nie interesujesz i lepiej po prostu odejść. Ja czasami robię takie eksperymenty i mówię wprost, ja was chyba nie interesuje, pogadajcie sobie. Idę dalej i często <laughs> oni nawet nie zauważają, że poszedłem, albo lepiej, nie słyszą tego, co powiedziałem. Ja jestem fanem oszczędzania swojego czasu, czyli nie spędzam go z ludźmi, którzy nie chcą go spędzać ze mną i staram się dać pełną uwagę mojemu rozmówcy na temat tego, wiecie, kim jesteś, czego potrzebujesz, co mogę dla ciebie zrobić, versus nawijanie mu mojej historii życia, bo jego to w ogóle nie interesuje. Ludzi interesuje to, co oni mają do powiedzenia, a moją rolą jako sprzedawcy jest dać im przestrzeń do tego, żeby mogli powiedzieć to, co chcą powiedzieć i ja sobie tego słucham, analizuję i używam później do sprzedaży, networkingu, do budowania z nimi relacji. Więc macie w pigułce kilka haków takich networkingowych na konferencję. I nie tylko, tak?
Lubię czytać, znam Ciebie.
A, Marcin jestem, ja ciebie nie znam. Cześć Weronika.
Weronika. <laughs> Trochę książek mam, czy trochę, no ze trzy jak na razie. To spada.
A, już od nas?
Tak, tak.
Fajnie, fajnie.
Sprzedawaj, więc już jest w biblioteczce.
Uuu.
Właśnie mamy taki, znaczy sobie zrobiliśmy w właśnie firmie, że za każdy projekt z klientem kupujemy nową książkę.
Życzę wam wielu sukcesów.
Dziękujemy. <laughs>
Chciałem cię poznać.
Bardzo mi miło.
Czytałem twoją jedną książkę.
A którą? Biznes ci ucieka zieloną pewnie.
Nie, nie, 101 tam sposobów na sprzedaż.
O! Dziękuję bardzo.
Tak, bardzo fajna pozycja.
Że leci rekomendacja materiału, że zamiast outro lepiej jest takie coś zrobić, gdzie zaraz się pojawią tutaj materiały.
A, że następna. Subskrybuj i od razu są materiały, kolejne filmy.
Tak, tak. Bo to powoduje, że oni wskakują w to.
No to do przerobienia jest, nie? Bo już ważniejsze są materiały i jest na czym pracować, nie? A nie, że przygotowanie się do tego.
Tak, bo już zrobisz całą robotę, nie? Ostatnie 3% powoduje dopiero...
Jest, że tak powiem, decydujące.
Tak, i wtedy jak masz na przykład wideo, to łatwiej jest widzowi zrozumieć
Widziałem u ciebie, bo ty masz te miniaturki.
miniaturki.
Grzesiak przez pewien czas nie miał miniaturek, później zaczął wprowadzać też. I ja mówię, dobra, na razie natrzaskam tego trochę, zobaczę później, nie?
Nie.
Od razu lepiej.
Tak, bo to jest lepsze zrozumienie materiału dla YouTube'a.
Bo jest ten, raz, że jest twarz pokazana, drugie szybki temat, tak? Co mniej więcej plus tego filmu.
Tak, tak, tak. Tak. Dalej, kolejny lifehack, że jak robisz opisy zdjęć, na przykład... Zobacz, na miniaturce jest inny tytuł niż tutaj. Dzięki czemu?
Cztery sposoby, a tutaj jak mieć, rozumiem.
Nie, tu masz. Jak mieć więcej czasu? 4 sposoby na optymalizację czasu. Dzięki czemu...
Chodzi mi o to, że tak jest zrozumiałe. Tytuł jest swoją drogą, ale następnie na miniaturce samo hasło takiego, co z filmu możesz otrzymać.
Nie.
Jeszcze nie?
Nie. Chodzi o to, że widz, który patrzy na to wideo, ma dwie opcje oceny, czy dla niego jest to wartościowe.
Aha.
To znaczy, jeden patrzy na miniaturkę, a to mi się podoba, tu nie czyta, a to drugi patrzy, miniaturka mi nie pasuje, ale opis mnie zaintrygował.
Ale widzę tytuł, okej.
Odzyskujesz kolejne procenty z tej grupy, która cię ogląda.
Kto tą książkę napisał, o której mówisz?
Żółta, Gary Vaynerchuk, jedyna żółta książka na stoisku u nas.
U ciebie tam jest?
No, no to weź sobie.
No, wezmę sobie, zobaczę. Jak takie wskazówki daje praktyczne, to...
Tam masz checklistę do zrobienia, czyli czy masz playlistę, czy masz miniaturki, czy masz opisy. Taka checklista do YouTube'a jest.
Co ty mówisz?
No.
Zdumiewam mnie, bo nasuwa mi się ogólnie pytanie, no bo książka, bo doświadczenia, wyglądasz na bardzo młodą osobę. Czyli tylko wyglądasz? <laughs>
Zapierdzielam i testuję i robię dużo eksperymentów, więc jest z czego później wybierać rzeczy, które działają.
No niesamowite. A takie działanie, które teraz robisz?
To znaczy?
W trakcie którego teraz jesteś? Jakiś...
Ten event tutaj?
Mhm.
Mamy tak, mamy stoisko, nagrywamy z tego również materiał.
No tak. <laughs>
Mamy z tego później content, który pokazujemy swojej społeczności. Mamy drugą konferencję w czwartek, na której występuję. Tam też mamy stoisko. Też nagrywamy całe to wydarzenie i to wszystko, wszystko, wszystko jest później dla ludzi.
Całość i jako reklama też, jako takie, że
Tak. Reklama jako kwestia wtórna, ale to jest merytoryka, wartość dla naszych widzów.
ciekawość, coś się dzieje, że są tam, gdzie trzeba być.
Tak. Tak. Ciekawość, ciekawość, content, PR, merytoryka, tak.
Fajnie.
Ciekawostka. Tutaj cały dzień dzisiaj była taka piramida z takiego czegoś. I nie podszedłem do tego przez pół dnia, bo myślałem, że to są jogurty. A to są soki. Są soki. I teraz pytanie, ile osób myśli podobnie jak ja, nie sięgając po to w sklepie, ja myślę, że to jest jogurt.
A w drugą stronę, ile osób kupuje to, myśląc, że to jest jogurt. Taka ciekawostka. Już się skumałem, że jest to sok. Pomyślałem, no nie będę tego brał, bo się poleje przy otwieraniu. A tutaj proszę bardzo. Więc napisałem na opakowaniu wygodne, łatwe otwieranie, otwarcie, które pozwoli ci wypić to bez ochlapania się. Takie małe rzeczy. Nie? Takie mikro, mikro małe rzeczy. Cheers!